Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na baseniku sobie siedzimy tu ze znajomymi. Ja jestem Marcin, kanał 180 Stopni. Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Wybiło 2 dni temu bodajże 4000 subskrybentów na kanale, także bardzo serdecznie dziękuję. Tym razem poszło trochę szybciej, bo ostatni film na 3000 chyba nagrywałem jakieś półtora miesiąca temu i w półtora miesiąca aż 1000 osób doszło, także super, mega się cieszę. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Chciałem nagrać jakiś taki jubileuszowy materiał. <clears throat> Natomiast przez ostatnie 2 dni pogoda była średnia, a dzisiaj w sumie nie miałem lepszego pomysłu, żeby gdzieś ruszyć. Zresztą rano też trochę pracowałem, więc po prostu jestem na basenie i taki luźny, krótki filmik chciałem nagrać o tym, co się w ogóle odpierdziela w tej Polsce. To mi się w ogóle nie mieści w głowie. Ja ogólnie nie jestem osobą, która rozmawia o innych osobach, co mogliście już pewnie zauważyć. Nie lubię też rozmawiać o polityce, zresztą o polityce jest niedobra rozmawiać, bo wiadomo, są różni zwolennicy jednych, zwolennicy drugich. Ja nie jestem zwolennikiem żadnych i dlatego ja nie lubię o tym rozmawiać, bo po prostu koło pędzla mi to lata, ale to, co się dzieje teraz w Polsce, no to jest jakaś w ogóle komedia, ja nie wiem, jak to w ogóle nazwać, komedia, żart, no nie wiem, kaszanka jakaś czy coś, no. Chory temat, ale zanim zaczniemy gadać trochę o polityce, bo ja nie chcę dużo o polityce rozmawiać, bo wiadomo, jak się to może skończyć, komuś się nie spodoba, ktoś gdzieś zgłosi, ktoś coś powie, zaraz jakieś ograniczenia, jakieś shadowbany, wiecie, jak to jest z tymi social mediami. Trzeba naprawdę gryźć się w język często i uważać, co się mówi, bo później mogą być tego konsekwencje. Nawet za głupie słowo jedno można przez parę tygodni spaść bardzo nisko w statystykach i algorytmach portali czy tam YouTube'a. <clears throat> Mniejsza z tym. Pierwsze, co chciałem powiedzieć, to to, że no w głowie mi się nie mieści, jak polski show biznes teraz wygląda. Kogo w ogóle Polska promuje, co jest w necie i co ludzie oglądają. No nie mieści mi się to w głowie, słuchajcie, i naprawdę no nie mieści mi się w głowie, no. To jest chyba <laughs> najlepsze słowo, po prostu mój mózg jest za mały objętościowo, żeby ogarnąć ten cały debilizm, który się dzieje. Słuchajcie, przytoczę przykład konkretny, bo to jest teraz, widzę, na topie.
Taki Dalton.
2 plus 2.
6.
Każdy zna pewnie Daltona, albo większość z was zna, jak nie znacie, to sobie zobaczcie.
Mam takie coś na sprzedaż.
Media naciskają, może nie media ogólnodostępne, tak? Nie mówię o telewizji, ale nawet mówię o tym samym show biznesie internetowym, jak to wszystko bardzo mocno promuje debili, patoli i tego typu ludzi. Słuchajcie, no całe życie człowiek, nie mówię, że każdy, ale większość, całe życie zapierdzielają, odkładają pieniądze, żeby pojechać na dwutygodniowe wakacje, a taki ciołek jeden z drugim, czy... Ach, naprawdę, nawet nie wiem, jak mam to powiedzieć. Większość z was pewnie wie, co chcę powiedzieć. Pewnych rzeczy nie mogę mówić, ale to, w którym kierunku to idzie i jak szybko to idzie, to po prostu rozwala system, nie? No i tak jak mówiłem, całe życie ktoś pracuje i przez rok czasu nie zarobi tyle, co taki pustak, no bo to trzeba powiedzieć po prostu jasno, no pusty łeb zarobi w ciągu miesiąca, no bo tutaj nie tylko walka, powiedzmy, w tym Fame Srame MMA, tak? <clears throat> Się pojawi, ale całe te wszystkie konferencje, to wszystko nakręcanie, wiecie, już swoje kanały pootwierane, już tam się publiczność zbiera i kasa leci, nie? Tylko pytanie teraz, dlaczego ludzie to oglądają? To jest, wiecie, to nie jest problem, że ktoś to promuje, tylko problemem jest to, że ludzie to chcą oglądać i płacą za to. Słuchajcie, te walki są w pay-per-view, tak? Czyli trzeba za to płacić. Nie są to duże pieniądze, no ale dużo ludzi to ogląda, więc jak się dużo ludzi zbierze i każdy płaci, no to już się z tego robi pokaźna sumka, tak? No i teraz pytanie, kto na tym zarabia? Czy na tym zarabia taki Dalton, czy taka Dagmara, która miała burdele i sprzedawała dziewczyny do Niemiec, często nieletnie też, zresztą to wszystko powychodziło. Czy jeden z drugim jakieś śmieszne osobistości, których chcąc nie chcąc każdy z nas zna, bo są promowani, jest tam pompowane bardzo dużo kasy na reklamy, jest pompowane bardzo dużo kasy na marketing. No i przeglądając nawet Facebooka, czy shorty na YouTubie, czy TikToka, chcąc nie chcąc, te sponsorowane linki wam się będą wyświetlać. No i jak to działa? I działa to tak, że napatrzycie się na te pyski patologiczne i potem już one są rozpoznawalne.
I tutaj wiecie, tu nie chodzi o to, że oni promują wam kogoś, kto wam się podoba i wy będziecie to oglądać. Nie, tu chodzi o to, żebyście jak najwięcej razy widzieli ten pysk, rozumiecie? I potem z automatu widzicie znajomą, tak działa psychologia, tak działa umysł. Znajomą twarz widzicie i po prostu wchodzicie w to i oglądacie w to, komentujecie tam, co za patola i takie lecą tam komentarze, zresztą tam można wejść pod każdy jeden filmik i jest to samo. Wyzywacie, jedziecie z nimi, ciśniecie, ale napędzacie cały czas machinę. Cały czas dajecie atencję, cały czas podbijacie algorytmy, bo jak są reakcje, jak są komentarze, to wszystko rośnie. No i teraz, proszę Państwa, kto na tym zarabia? No zarabiają ci, co promują. Oni wydają kupę kasy na reklamę, ale zbierają jeszcze więcej pieniędzy, no od was zbierają, tak? Od ludzi, którzy to oglądają, którzy to napędzają, którzy, już nie mówię o pay-per-view, ale oglądacie rolki, oglądacie, tam są reklamy, to wszystko przekłada się na zarobki tych właśnie osób. Dlatego ja zawsze mówię, nie dawać atencji trollom, nie dawać atencji patologii. Ale niestety ja jestem tylko sam, no może nie sam, jest dużo ludzi jak ja, ale to są nieliczne głosy w tym całym internetowym szumie i bagnie, nie? Także normalne kanały, jakieś z przekazem, jakieś kanały, które coś pokazują, fajne miejsca, fajny content, nie wiem, fajne jedzenie. Naprawdę są bardzo spychane z klasyfikacji tej ogólnej względem właśnie takich patologicznych, jakichś umysłowo niedorozwiniętych osób albo z przeszłością kryminalną. I takie osoby są promowane. I ja nie wiem, dokąd to zmierza, ale na pewno nie zmierza to w dobrym kierunku. Na pewno nie, na pewno nie. Ja nigdy nie prowadzę dla was takich vlogów jak ten. Nigdy się nie żalę, nigdy się nie skarżę, nikogo staram się nie obgadywać, nie cisnę po innych, nie robię sobie wyświetleń na innych. <clears throat> Nigdy tego nie robiłem i nigdy nie będę robił. To jest po prostu wyjątek, bo mi się już też przelewa, jak patrzę na to wszystko. I po prostu no, chciałem się wygadać, a że miałem zrobić odcinek, no to akurat wyszło, że padliście ofiarami moich przemyśleń, niestety. Dobra, zostawmy tą patolę. Chciałem jeszcze poruszyć jeden temat, tu bardziej niebezpieczny jest taki, bo niedobra o tym mówić. Ale co się dzieje teraz? Ja jestem ze Szczecina, więc chcąc nie chcąc wiem o tym, chociaż jestem na drugim końcu świata. No ale w Szczecinie mieszkałem 10 km od granicy, także wiem, co się tam dzieje. No i słuchajcie, to też jest śmiech na sali, tak? Policja przyjeżdża, niemiecka, zostawia nam zgniłe jajka.
Na granicy nasza policja to odbiera i później ich puszcza, tak? I nikogo nie zastanawia się, po co jest to, nikt się nie zastanawia, po co to jest robione. Dlaczego oni tak robią? Słuchajcie, moim skromnym zdaniem, ja nie jestem ekspertem w tym dziedzinie, tak jak mówiłem, ja się polityką nie interesuję, chociaż niektórzy powiedzą, ty się nie interesujesz polityką, ale polityka się interesuje tobą. Okej, ja się z tym zgadzam, jest tak, ale tyle ile mogę, to po prostu stronię od tego. No ale jak rozmawiam ze swoimi znajomymi ze Szczecina, <clears throat> rozmawiam z ludźmi, którzy jeżdżą na te granice i tam pilnują tych granic, bo znam takie osoby, no to jest w ogóle jakaś masakra, nie? Moim skromnym zdaniem to wcale nie jest tak, że oni chcą nam wpuścić te będę mówił zgniłe jajka, nie będę mówił dokładnie, bo słowa kluczowe są też wychwytywane przez algorytmy YouTube'a. Więc te zgniłe jajka, proszę Państwa, według mojej oceny są podrzucane dla zmylenia przeciwnika. My mamy już na swoim terenie polskim bardzo dużo zgniłych jajek z innych krajów, nie z Niemiec i nie z Afryki. Kumaci wiedzą, o co chodzi. I moim zdaniem jest teraz odwracana uwaga, żeby tamte zgniłe jajka mogły się zmobilizować w spokoju, żeby nikt im nie przeszkadzał, bo teraz wszystkie oczy patrzą na granicę. I takie numery są robione od lat, w wielu przypadkach. Ja nie będę przytaczał przykładów, bo większość z Was wie, o czym mówię. I dalej ludzie się na to nabierają. Dalej się na to nabierają. I teraz ktoś napisze, na co mamy zrobić? Mamy ich po prostu wpuszczać i tak nie macie na to wpływu. Jak będą, słuchajcie, oni nie muszą tego robić w taki sposób, żeby mieć dla was pokazówkę, tak? Słuchajcie, przecież to jest jawna pokazówka. Oni wypuszczają tych ludzi na granicy, przyjeżdża policja, zabiera ich i jadą i to jest wszystko na waszych oczach. Czy wy myślicie, że jak oni by chcieli wam tych zgniłe jajka wpompować masowo do kraju, to oni by to robili w taki sposób? Nie, oni by pakowali całe ciężarówki i całe ciężarówki by wjeżdżały. To myślicie, że co, że Polska Straż Graniczna by ich nie przepuściła, jakby mieli to uzgodnione z góry? No proszę was, no nie bądźcie tacy naiwni, tak? Więc jeżeli chcieliby wam te zgniłe jajka podrzucić naprawdę w ogromnych ilościach, to by było tak, że idziecie spać, budzicie się na drugi dzień i po prostu waszymi sąsiadami są głównie zgniłe jajka. Bo w ciągu nocy się rozegrała gruba akcja. I tak by to było. Oni mają takie możliwości, mają na to wystarczające środki i wystarczający sprzęt, żeby takie tematy zorganizować, ale nie, robią to tak, żebyście wy to widzieli, żebyście wy reagowali, żebyście wy stali na tych granicach i żeby wszystkie oczy ludzi świadomych, bo nieświadomi to mają to w dupie albo jeszcze popierają, ale tych świadomych ludzi, żeby oczy były skierowane na granicę.
Teraz pytanie, co się dzieje z tyłu, jak wasze oczy patrzą tam. Ja już nie będę do tego dociekał, ja już nie będę na ten temat myślał, bo jakby mnie to nie dotyczy, mnie tam nie ma, mam na to wywalone, ale wam proponowałbym się naprawdę nad tym zastanowić. Taki krótki filmik dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję za subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji. Jeżeli film się podobał, wniósł coś konkretnego, zgadzasz się ze mną, to daj lajka, a jeżeli się nie zgadzasz, to napisz dlaczego w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, hej!